Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Dzień dobry, Wojciech Jankowski, wita Państwa serdecznie. Studio Lwów, jak zawsze w środę o tej porze, ale tym razem nie z Lwowa ani z innego miejsca w tych okolicach, a z samego miasta stołecznego, z Warszawy. Eldar Pedorenko dzisiaj realizuje audycję i zastanawiam się, czy wszyscy mają taki dzień, bo to jest ten dzień, kiedy budzika nie chce nam się zareagować na dźwięk budzika, włączamy drzemkę, a potem się okazuje, że przez sen wyłączyliśmy budzik i wstajemy 40 minut później, a potem są straszliwe korki w mieście stołecznym, od których już odwykłem i myślałem, że nie dotrę tutaj na krakowskie przedmieście do studia Radia Wnet. Ale Studio Lwów to jest audycja realizowana przez ekipę Kuriera Galicyjskiego. Mówimy Państwu o tym, co się dzieje w Lwowie, na Ukrainie, w innych miejscach też czasami i w związku z tym z Warszawy już łączymy się z Lwowem. Po drugiej stronie telefonu powinien być i ufam, <laughs> że cały czas jest Artur Żak. Dzień dobry.
Dzień dobry, Wojtku. Dzień dobry, szanowni słuchacze. Tak, słyszę bardzo dobrze i jestem po drugiej stronie.
A zatem jaki zestaw informacji przygotowałeś na dzisiejszą audycję? Bo to, co dociera ze wschodu Ukrainy, to nie są krzepiące informacje.
No niestety nie. Dzisiaj jest tak naprawdę święto, może tak naprawdę wszystkich, którzy obchodzą i świętują według kalendarza wschodniego, według kalendarza liturgicznego Kościołów Wschodnich. Pragnę złożyć wszystkim życzenia z okazji święta Chrztu Pańskiego. To jest święto kończące tak zwaną triadę bożonarodzeniową, bo święta w cerkwi wyglądają bożonarodzeniowe w ten sposób, że jest święto Bożego Narodzenia, świętego Wasyla, tak zwany święty Stary Nowy Rok i święto Chrztu Pańskiego, który właśnie kończy ten okres świąteczny. Ten okres świąteczny zawsze na Ukrainie jest takim okresem no coś quasi ogórkowym, czyli mało co się dzieje, wszyscy świętują. Niestety w tym roku jest zupełnie inaczej. Okres jest bardzo, bardzo napięty, stan jest bardzo napięty. Właśnie czytam, że w Kijowie już przybył Antony Blinken, powitano go na lotnisku. Dzisiaj Antony Blinken, sekretarz stanu, spotka się z prezydentem, a także z ministrem spraw zagranicznych Dmytrem Kulebą. Podejrzewam, że Paweł Bobołowicz z Kijowa zda pełniejszą relację niż ja. Kolejna taka informacja, co się dzieje na Ukrainie.
A jeszcze wrócę, ściągnę cię do Lwowa.
Tak?
Czy to znaczy, skoro dzisiaj jest jak gdyby ostatni dzień z triady świąt że ukraiński Ramadan już się kończy i będzie można już załatwiać sprawy w urzędach i wszystko będzie działało jak zwykle.
Mam nadzieję, że tak, ale podejrzewam, że tak naprawdę to od następnego tygodnia, od poniedziałku. Bo od 20 niby to by wszystko miało zacząć działać tak, jak działało wcześniej, ale w związku z tym, że to jest czwartek, to podejrzewam, że będzie kolejny długi weekend, więc lepiej załatwiać sprawy od poniedziałku. Kolejna rzecz.
Nasza redakcyjna koleżanka chciała nakręcić parę przebitek w gmachu Politechniki i pani w sekretariacie powiedziała, a czy wy nie wiecie, jaka dzisiaj jest data?
Tak.
A to był właśnie stary Nowy Rok. No i okazało się, że kręcenie przebitek wcale nie było takie łatwe.
No niestety nie, no to, tak jak mówiłem, święto świętego Wasyla jest świętem prawie tak samo jak ważnym jak święto Bożego Narodzenia. Też jest kolacja, zresztą wczoraj też prawosławni i greccy katolicy mieli wigilię dzisiejszego święta, czyli święta Chrztu Pańskiego, też między innymi organizując kolację Wigilii święta Chrztu Pańskiego. Ale wróćmy od świąt do bardziej gorących tematów. Tutaj chciałem poruszyć tak.
Tak, bo ja chciałem troszeczkę dać naszym słuchaczom wytchnąć od tych ciężkich informacji, ale prędzej czy później musimy do nich dojść.
No niestety musimy, na koniec możemy troszeczkę rozrzedzić, jeżeli czasu nam wystarczy tymi przyjemnymi informacjami, czy też przyjemnymi dźwiękami. Chciałem powiedzieć o tym, że na terenie Białorusi na teren Białorusi zaczęły przybywać wojska rosyjskie. Wylądował pierwszy desant, także przybywają liczne transporty kolejowe. Według obserwatorów są ponoć zaangażowane wszystkie przejścia kolejowe państw Rosji i Białorusi. To są nieprzewidziane ćwiczenia, które nazywają się Sojuzna Riszymość, czyli tak jakby związkowe zdecydowanie, które mają polegać na zabezpieczeniu bezpieczeństwa państwa związkowego, właśnie Rosji i Białorusi. Mają odpracowywać odparcie ataku ze strony zachodu, a także południa. Ale co jest bardziej niepokojące, wczoraj zastępca ministra obrony Rosji w briefingu dla wojskowych, a także dla dyplomatów rzucił takie bardzo niebezpieczne sformułowanie, że Rosja i Białoruś, czyli siły zbrojne państwa związkowego, zastrzegają, że mogą użyć swoich środków poza terenem własnej odpowiedzialności, co tłumacząc mniej więcej z wojskowego znaczy, że mogą użyć je poza terenem, poza granicami Białorusi i Federacji Rosyjskiej. Rosyjska propaganda bardzo szeroko komentowała i używała tego argumentu, że pomimo tego, że Putin nie chce zaatakować, a bardzo szkoda, tutaj cytuję panią Skabiejewą, to jeżeli będzie do tego zmuszony, to to zrobi. Jednocześnie wystąpił też prezydent Łukaszenka i zapowiedział, że to jest właśnie, bardziej rozwinął tą myśl, że to jest wystąpienie właśnie przeciwko formacji NATO, bo stwierdził, że jest co najmniej 40 tysięcy wojskowych na granicy z Białorusią, a także przeciwko nazistom, którzy zostali na granicach południowych, czyli granicy Białorusi i Ukrainy, zebrani w celu szerzenia różnego rodzaju prowokacji. Więc to jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Kolejna informacja jest taka, że tak jak pewnie wiesz i wszyscy słuchacze też wiedzą, w najbliższych dniach spotka się prezydent Duda z prezydentem Zełenskim. Mają omówić właśnie między innymi i przede wszystkim zagrożenia wynikające z agresywnego zachowania Federacji Rosyjskiej. Tutaj chciałbym tylko jeszcze taką jedną małą, króciutką informację właśnie w kwestii spotkania prezydenta Zełenskiego i prezydenta Dudy. Od 6 lat na terenie Ukrainy odbywają się szkolenia wojsk ukraińskich przy udziale armii polskiej, przy udziale wojska polskiego, czyli polscy instruktorzy szkolą ukraińskich żołnierzy. Żeby wjechać na teren Ukrainy, zarówno wojska polskie, jak i kanadyjskie, amerykańskie i tak dalej, powinny uzyskać zgodę parlamentu Ukrainy na takowy wjazd. Ta zgoda jest wydawana w formie uchwały, którą przygotowuje prezydent Ukrainy, to jest głosowane, później nadawany jest temu tok i można uczestniczyć w różnego rodzaju szkoleniach, nie tylko w szkoleniu, które na przykład odbywa się w Jaworowie, ale także w licznych innych szkoleniach, na przykład takich jak Sea Breeze, Trzy Miecze, Rapid Trident, czy też Orbital, na przykład szkolenie brytyjskie. Pomimo tego, że w ubiegłym roku taka uchwała została przegłosowana na wniosek prezydenta przez parlament, do dnia dzisiejszego nie ma podpisu prezydenta, więc ta uchwała nie nabyła czynności. Więc na daną chwilę de facto siły zbrojne innych państw, które przebywają tutaj w kwestii szkolenia, nie mają wjazdu na teren Ukrainy. Mam nadzieję, że przy spotkaniu prezydenta Andrzeja Dudy z prezydentem Zełenskim ta kwestia zostanie rozwiązana i tak naprawdę mam nadzieję, że do tego spotkania prezydent postawi swój podpis, uchwała zostanie opublikowana i uchwała nabędzie swojej czynności. Tutaj tylko taka drobna, drobna remarka, bo faktycznie to jest dosyć znaczące wydarzenie w kwestii wspierania państwa ukraińskiego przez swoich sojuszników. Między innymi Ukrainę, Kanadę, Litwę, Polskę i tak naprawdę jeszcze wiele innych krajów. Bo tak jak kiedyś rozmawialiśmy, w szkoleniu na przykład Sea Breeze na południu Ukrainy wzięło udział 35 krajów z całego świata. Tutaj tylko taka drobna remarka. Kolejna taka dosyć nieprzyjemna rzecz pomiędzy Polską i Ukrainą, to jest właśnie spór na temat przewozów towarowych. Chodzi tutaj o to, że PKP SA, PKP Cargo i PKP Koleje Szerokotorowe zarzucają stronie ukraińskiej, a dokładnie Ukrzaliznycji, czyli kolei ukraińskiej, że ona ogranicza, tak naprawdę uniemożliwia przewóz towarów przez teren Ukrainy, między innymi które są przewożone, nie wiem, z terenu Azerbejdżanu, Federacji Rosyjskiej, Chin, no i etc., tak naprawdę ze wschodu. Z początku strona ukraińska, czyli Ukrzaliznycja, tłumaczyła, że to jest spowodowane tym, że jest nadmierna ilość danych towarów do przewozu, właśnie tych kontenerów. Niestety ponoć to nie odpowiada rzeczywistości. Bardzo podobna sytuacja była niedawno z koleją na przykład Austrii, ale w przeciągu bodajże kilku dni ten problem został rozwiązany i do tego nie powrócono. Na daną chwilę tylko i wyłącznie PKP ma tego typu problem. Z kolei strona ukraińska zarzuca stronie polskiej, a tak naprawdę to, że Polska też ograniczyła wydawanie licencji na takowy przewóz właśnie ze strony ukraińskiej do Polski, czy też przez Polskę. I w sumie w najbliższych czasach, dniach oczekuje się podanie skargi na Unię Europejską do Trybunału, do Sądu Arbitrażowego. Przepraszam, trochę głos mi siada. To jest taka nieprzyjemna sprawa. Mam nadzieję, że tak naprawdę urzędnicy dwóch firm i odpowiednie resorty Polski i Ukrainy w tej kwestii dojdą do porozumienia i to będzie mogło zejść na plan dalszy, bo moim zdaniem na daną chwilę mamy dużo większe problemy niż tylko kwestie gospodarcze. Gospodarka jest bardzo ważna, ale w współczesnym świecie chyba większe są zagrożenia. I Wojtku, może na tym skończymy kwestie polityczne, bo na pewno w programach informacyjnych czy też programach publicystycznych Radia Wnet te kwestie będą jeszcze szeroko poruszane. Tak jak mówiłem, Paweł pewnie będzie szerzej relacjonował kwestie z Kijowa.
A ja nie mogę się doczekać, aż zaprezentujemy Hucułów, chociaż na chwilkę, na pożegnanie okresu świątecznego w kalendarzu juliańskim. Jeżeli pozwolisz, to przeniesiemy się na Huculszczyznę i może jeszcze zdążysz powiedzieć parę słów.
Ну як це? Що, вершечок? Дубки. Ой, на горі два дубки, схилилися й до купки. Ой, там хлопець молодий, ще й до того й богатий. На скрипочку й виграє, та й Хлопців моргає. Ой, ви, хлопці, молодці, дайте знати дівоці, дайте знати дівоці, що в шовковій сорочці. Та й питайте дівчини, чи вона любить мене чи ні. Ой, як мене не любить, не сидить та й не бродить. А я хлопець молодий.
To była partia huculska, jak się nazywa taką grupę właściwie nie kolędujących, chodzących i grających w tym okresie z Żabiego pod przewodnictwem Werbowego, jeżeli wszystko dobrze pamiętam. Artur Żak
Berezy. <laughs> Berezy. Przewodniczący partii, czyli tej grupy kolędników, jest nazywany Berezą. A tak naprawdę to była pieśń, bo w sumie kolenda, ale pieśń w tej kolendzie nie było nic o Narodzeniu Pańskim, bardziej o Pannie, o przyrodzie, czyli o dębach. To była pieśń kolenda, którą właśnie kolędnicy, czyli ta partia zaśpiewała na nasze pożegnanie już na zewnątrz, na dworze, chodząc w kółko, wznosząc bartki, czyli takie huculskie ciupagi. No to było właśnie zakończenie kolendy, która trwała bodajże półtorej godziny w miejscu, w którym mieszkaliśmy. Szeroko o tym opowiadaliśmy z Pawłem Bobołowiczem w programie wschodnim, a także w innych połączeniach, między innymi tydzień temu też w studiu Lwów o tym mówiłem. Szczerze mówiąc, dotychczas jestem pod ogromnym wrażeniem Huculszczyzny, pomimo tego, że już no, to nie był mój pierwszy raz, mój pierwszy pobyt na Huculszczyźnie, ale ta wizyta, ten ponad tydzień w otoczeniu Hucułów, w otoczeniu przepięknych gór, dotychczas nie pozwala mi o tym zapomnieć.
Artur Żak w korespondencji z Lwowa i częściowo z Huculszczyzny. Wiem, że po tym wyjeździe wszyscy sięgnęli po to, żeby odświeżyć sobie albo przeczytać po raz pierwszy Vincenza. Dziękuję bardzo za korespondencję. Wojciech Jankowski tym razem po drugiej stronie telefonu Artur Żak z Lwowa, tym razem Wojciech Jankowski z Warszawy. Eldar Pedorenko zrealizował audycję. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia za tydzień.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewy pcie królą i płocą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2021. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.